Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Miałem wam dzisiaj nagrywać składanie tamtego silnika od kosiarki z tą nową tuleją, ale zobaczcie, co mi się trafiło od naprawy. Normalnie takich rzeczy nie biorę, ale wziąłem ją tylko i wyłącznie dlatego, że zobaczcie. 90 rok, 35 lat. Widzicie tę konstrukcję? Tu jest szarpak, normalnie jest z tyłu zamontowany w nowszych modelach. Tutaj pokażę wam dla porównania moją kosę. Zobaczcie na tamtą, a tutaj jaka jest różnica w konstrukcji. Szarpak mamy już tutaj z tyłu. W ogóle taki klocek. <laughs> Dziwnie to wygląda. I co jest? Co się spierdzieliło? Odpalać odpala, ale po dodaniu gazu nie chce się wkręcić na obroty. Delikatnie wzrosną obroty i zaraz wam zresztą pokażę, o co chodzi. Już wam pokazuję. Kurde, no przybliż się, co za złom. Dobra, nie to nie. Dobra. Palimy. W ogóle się nie chce wkręcić, co nie? No dla porównania wam odpalę moją. No. Tak to mniej więcej powinno chodzić. No to co? Zaczniemy od najprostszych rzeczy. Czyli wykręcimy świecę, zobaczymy, jaka jest przerwa na świecy. Może jest za duża. Jak to nie pomoże, no to będziemy się próbowali dobrać do gaźnika. Dobra, świeca wykręcona. Nie wiem, czy wyostrzy, czy nie wyostrzy. Kurde. No. O, jest zalana, wam powiem. Przerwa jest w miarę ok, świeca nie wygląda jakoś najgorzej, ja ją wyczyszczę jeszcze. Tutaj jeszcze mam taką informację, że istnieje możliwość, że nalane jest za dużo oleju do paliwa. Więc jeszcze jej wymienię paliwo, zanim zacznę ją rozkręcać. Wiecie, żeby pójść po najmniejszej linii oporu, żeby porozbieram i co z tego, jak się okaże, że tego oleju w paliwie jest tyle, że nie daje rady tego przepalić. No ale nic. Czyszczę świecę, zmieniam paliwo, no i zobaczymy. <clears throat> Świecę mam wyczyszczoną.
Powiem wam, że ona była chyba niedawno zmieniana, bo po przeczyszczeniu. Kurde. No, bardzo ładnie wygląda. Paliwo mam zmienione. Ja używam takiej, ale tam stoi takiej miarki. Wszystko co do mililitra sobie zawsze wymierzę. No i dobra, co? Wkręcam świecę, odpalimy i zobaczymy. Ok, odpalamy. Na początku wiadomo, że nie zacznie tak od razu chodzić, bo jeszcze w gaźniku jest to stare paliwo. No ale odpalamy. <clears throat> I tu jest dziwna sprawa, bo po wciśnięciu pompki od paliwa ona się wkręca na obroty. Ja się zastanawiam, czy jak jest to cięgło od gazu, czy tam się nie zrobi gdzieś jakiś luz, że ona po prostu tego gazu jakby po wciśnięciu tam na maksa, to przy gaźniku nie jest jakby do końca wciśnięty gaz. Tak to na to mi wygląda chyba. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Rozbierzemy ją i zobaczymy, czy chodzi w pełnym zakresie przepustnica. Jeśli nie, to spróbujemy coś tam wykombinować i zobaczymy, czy też są jakieś śrubki od regulacji składu mieszanki. Zanim to zacznę rozbierać, tak jak jest pomarańczowa kosiarka, to i musi być pomarańczowy dzik. Ach. Ale się będzie lepiej robić. Z góry mówię, to nie jest żadna współpraca, żeby nie było. <laughs> Ok, mam to rozebrane. I powiem wam, że chyba właśnie tak się dzieje, jak podejrzewałem, że ona, kurde, ma wyrobione to cięgło od gazu. Teraz odpalimy ją bez tej obudowy, gaźnik tu przyłapałem na dwie śrubki. Z nakrętek zrobiłem dystanse, odpalę ją i śrubokrętem jej spróbuję tego gazu dodać po prostu jeszcze bardziej, bo teraz tak, gdzie to? O, tu jest to. Nie wiem, czy to będzie widać z kamery, później jeszcze to pokażę. I teraz mam do końca gaz wciśnięty i mogę jeszcze dodać. Czyli może to będzie to. Dobra, sprawdźmy. Nie. To nie jest to. Nie wiem, która śrubka jest od czego, ale spróbujemy pokręcić. No, proszę bardzo. A ta? Jeszcze troszeczkę damy. Ciężko jest to odkręcić, bo się wszystko trzęsie. Dobra. Kręca się zarąbiście. Teraz zobaczę, czy będzie kosić. Haha, naprawiona! <laughs> Powiem wam tak, naprawa zakończona pełnym sukcesem. Kręca się w miarę dobrze, jeszcze ją troszeczkę podreguluję i będzie ok. No i co? Włączę się jeszcze, jak ją poskładam całkowicie. No i tyle. Brakowało jej regulacji gaźnika. No i co? Palimy jeszcze dla pewności. Powiem wam tak, nie spodziewałem się tego. <laughs> Nie spodziewałem się, że tak łatwo pójdzie. Kosa chodzi mimo swoich 35 lat. <laughs> Jeszcze postaram się wam zademonstrować, jak to kosi. Tu kawałek już wykosiłem. Dobra. Odpalę ją i postaram się jakoś to, <laughs> nie wiem jak to zrobię, jakość nagrania może być do dupy, no ale dobra. Palimy i spróbuję to pokazać.
Momencik, aby sobie założę szelki. Dobra, nie wiem, jak to będzie widać. O kurde. Jedną ręką to lipa. O kurde, no. Jeszcze ten plastik się haczy. O kurde. Powiem wam, że jak na 35-letni sprzęt jest całkiem ok. Tylko jest jeszcze do wymiany ta głowica, bo wystarczy minimalnie dotknąć tutaj do ziemi i od razu żyłka się wysuwa. Jak widać zresztą po tym tutaj, o, widzicie, co żyłka zrobiła z tą obudową. Czyli to będzie jeszcze do wymiany. Ale silnik sam sobie chodzi ładnie, odpala na strzała. Też troszeczkę teraz jakby, słuchajcie, jakby mocy nie miała, no ale przy takim wysunięciu żyłki, jak ona jeszcze tutaj trzaska o obudowę, to silnik ma ciężko. No, jakby żyłka była troszeczkę krótsza, na pewno by się lepiej wkręcała i lepiej by ukosiła. No. Czyli to się jeszcze wymieni i będzie, można powiedzieć, jak nówka <laughs> chodzić. Ale w szoku jestem, że po tylu latach, no jak byk tutaj jest, 90 rok, że to chodzi jeszcze, no <laughs> to jest normalnie szok. Już montowałem film, ale postanowiłem, że dogram jeszcze tak dla sprostowania, bo pewnie znajdzie się zaraz jakiś specjalista w komentarzach, który powie mi, że po uderzeniu tym o ziemię musi się żyłka wysunąć. Tak wiem, musi się wysunąć, tylko po uderzeniu, a nie po dotknięciu. Tu wystarczy dosłownie minimalnie milimetr, dwa, to się ruszy i od razu żyłka wyskakuje. Widać zresztą po obudowie, jak wcześniej pokazywałem, że jest cała wyrobiona. No i wiecie, no przy takim wysunięciu żyłki, no to silnik ma bardzo ciężko. Jeszcze jak o tą obudowę trzaska. No więc tak dla sprostowania, żeby nie było. Wiem, że po uderzeniu tym o ziemię wysuwa się żyłka, ale no bez przesady, no. Nie po dotknięciu. I to było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam wszystkich do subskrypcji mojego kanału oraz zostawienia łapy w górę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.